Z dziećmi trzeba rozmawiać. Trzeba. Dzieci trzeba słuchać. Uważnie wysłuchać. Dobrze mi tak gadać. Kurwa! Nie pytać dziecka! Nie zadawać pytań, jak nie interesuje cię jego odpowiedź! Jeśli nie oceniać, nie odrzucać, nie negować, kurwa, myśli i uczuć dziecka! Nie rozkazywać! Kurwa, weź się wreszcie do roboty! Szanować godność dziecka! Kurwa! Nie obrażać go! Kurwa! Nie ośmieszać, kurwa! Nie podważać, kurwa, wiarygodności jego słów! Kurwa! Wiarygodności! Życie we współczesnym, kurwa, świecie i tak już jest wystarczająco trudne.